Witajcie, z tej strony Czechu. Dzisiaj poruszymy sobie ważny temat, ponieważ zrobimy odświeżenie odcinka, jak wybrać stajnię. Kiedyś nagrałam co prawda taki odcinek, ale wydaje mi się, że on jest faktycznie taki chaotyczny i bardzo ciężko się go oglądało. Zazwyczaj znajdujemy po ogłoszeniach, czyli sobie patrzymy na zdjęcia i na opis tej stajni. I mamy rozmowę telefoniczną, tak? Czyli umawiamy się na oglądanie stajni, ewentualnie jeżeli są jakieś rzeczy, takie podpunkty, które są bardzo ważne dla nas, no to przez telefon można się spytać. Aczkolwiek na przykład ja się raz pytałam, że czy na przykład plac nie jest kopny, bo dla mnie to jest bardzo ważne. No i oczywiście przyjechałam do stajni i plac okazał się kopny, a właściciel powiedział, że nie. Właściciele lubią kłamać, także wiecie, <laughs> nie dowiecie się wszystkiego. Nawet jakbyście chcieli, wiecie, wywnioskować coś już z telefonicznej rozmowy, to zazwyczaj nic się nie ogarnie, trzeba po prostu jechać i zobaczyć. Ja Wam teraz przeczytam wszystkie pytania, jakie trzeba zadać, jakie ja sobie zadaję, jak jestem w stajniach. Pytania Wam przeczytam. No to wtedy będziemy rozwijać myśl, dlaczego trzeba o takie rzeczy pytać, bo niektóre pytania na pewno będą Was zastanawiać, dlaczego w ogóle o takie rzeczy pytać. Pierwsze co, to oceniacie właściciela i oceniacie, jak się czujecie w tej stajni, bo ja na przykład pojechałam do jednej stajni i to w sumie niedawno, jak oglądałam tę stajnię i weszłam tam spytać tylko, gdzie mam zaparkować auto i ja już w tym momencie poczułam taki vibe, że ja nie chcę tam być, jakby nie zobaczyłam nic, co jest dalej. Warto też słuchać takich przeczuć, jednak tam będziecie często. Jeżeli wy się tam nie będziecie czuć komfortowo, to będzie ciężko po prostu. Dużo się nie myliłam, bo jak potem poszło do dalszych rozmów, no to wiele rzeczy wyszło takich, że że no po prostu nie. Pytania, jakie zadajemy w stajni. Co ile jest ścielone, sprzątane? Ile siana konie dostają? Czy można dokładać tego siana? Gdzie siano leży w boksie? Woda automatyczna, czy są wiadra? Jak to wygląda w zimie? Jak wygląda konstrukcja boksu? Czy jest stabilna, czy niestabilna? Jak wygląda otwarcie na głowę? Czy ono jest takie faktycznie, że one są zrobione mądrze, tak, że te konie między sobą się nie podotykają w boksach noskami, jak mają otwarty ten boks angielski, czy jednak nie mają w ogóle tego zamknięcia i te konie między sobą mogą się dotykać i gryźć? Jak konie wychodzą i schodzą? Czy jest możliwość sprowadzenia konia w ręce? Godziny otwarcia stajni, w jakich godzinach można przebywać na stajni? Mamy pytania dotyczące opieki. Czy ktoś jest w stanie wykonać nagłe potrzebne zabiegi? Opatrunek, przemycie rany, przemycie oka, podawanie regularnie leków, czy za opłatą, czy w cenie? Czy w stajni jest osoba podająca zastrzyk? Czy przy chorobie kolka zostanie wezwany weterynarz, nawet gdy nie będzie ze mną kontaktu, nawet gdy nie będę w stanie przyjechać, po prostu, że będzie ktoś ściągnięty, kiedy mnie nie będzie. Ściąganie kantarów, zakładanie ochraniaczy, derek i tak dalej. Czy jest taka możliwość? Możliwość ruszenia konia na lonży, gdy nas na przykład nie ma. Czy ktoś dogląda konie i jest na miejscu? Czy jest możliwość postawienia kamery w boksie? Stały kontakt z właścicielem, informacje, gdy coś się dzieje. Karmienie, czym są konie karmione, czy jest możliwość, wiecie, dawania jakiegoś swojego żarcia, ewentualnie na przykład dolania wody i wymieszania tego żarcia, jeżeli suplement nie może być w formie suchej na przykład, tylko musi być rozmieszany z wodą i tak dalej, i tak dalej. No i co, mamy pytania do pastwiska. <laughs> Robimy oględziny podłoża, ogrodzenia, przedmiotów niebezpiecznych. Pytamy, na ile konie wychodzą, czy w każdą pogodę wychodzą, zbiegają, czy schodzą w ręce, czy konie uciekają, jest koń, który wyprowadza stado, Czy zimą mają sianko, stały dostęp do wody na pastwisku, jak wygląda łączenie, czy w razie choroby można zrobić kwaterę, czy jakiś koń nie ma podkowy, zwłaszcza tyły. Zwrócić uwagę, czy nie ma konia zimnokrwistego, czy obok są pola rolne i rolnicy, którzy będą wylewać jakieś chemikalia na te pola. Jeżeli są sąsiedzi, to jaki mają stosunek do stajni i do koni. Zwrócić uwagę, czy siano jest dzielone tylko na jedną kupę, czy dzielone jest, wiecie, na różne kubki, żeby wszystkie konie mogły sobie podochodzić. Jak są dzielone konie, czyli czy na przykład stado jest mieszane i są wszystkie konie, czy są dzielone na klacze i wałachy, czy jak to wszystko wygląda. Możemy się spytać o plac, jakie podłoże, czy jest kopny, czy plac jest lany wodą, albo jeżeli jest naturalny, taki twardy, to czy jest rozbronowywany, żeby po prostu był miększy, czy jest rekreacja, jeżeli jest to w jakich godzinach, czy ewentualnie można wejść do rekreacja jeździ, czy można zapisywać się na plac, gdy przyjedzie trener, czy trener z zewnątrz może przyjechać i jak wyglądają tereny, czy jest jakieś miejsce do pławienia i et cetera, et cetera. Jakby tutaj tych pytań można zadać naprawdę wiele i ja tak się starałam dać takie pytania, które są najbardziej sensowne i takie najbardziej na miejscu, bo jakbym jeszcze przy tym siadła przez kilka dni, to na pewno bym znowu wymyśliła jeszcze jakieś pytania, ale to też nie o to chodzi i teraz ja wam wszystkie te pytania ładnie rozwinę, o co mi w tym wszystkim chodzi. Co ile jest ścielone i sprzątane. W momencie, kiedy wy przyjeżdżacie do stajni i przyjeżdżacie na oglądanie, zazwyczaj jest tak, że ten właściciel po prostu posprząta i będzie pięknie pachnąco i cudownie. Więc trzeba na to zwrócić uwagę, czy po prostu, znaczy zwrócić uwagę, trzeba po prostu spytać, no wiadomo, też może skłamać. Na te pytania też właściciele mogą kłamać i mnie też na przykład raz skłamał właściciel, że jest cały czas ktoś na miejscu, a okazało się, jak konie uciekły, że nikogo nie ma na stajni, no i zrobił się problem, no bo jak złapać dwadzieścia koni, jedna osoba, zresztą, no tak, no ale warto pytać, warto też patrzeć na zachowanie tego właściciela i warto też patrzeć, czy ten właściciel chce z wami rozmawiać, bo jeżeli jest chętny i chętnie z wami rozmawia, no to gdzieś tam też już troszeczkę plusuje. To zdarza się tak, że właściciel nie jest z wami zainteresowany albo po prostu odpowiada jak za karę. Ile siana? Słuchajcie, czasami jest tak, dostają bardzo mało tego siana. Ja byłam w stajni, oglądać stajnię, po prostu taką piękną fancy stajnię. Konie praktycznie cały dzień stały w boksach, no to już inny temat, no ale wiecie, to starczy na pół dnia, a drugie pół dnia tego siana, no trzeba by było dołożyć. Nie można było dokładać siana, trzeba było za to płacić. Eee, I to było dla mnie w ogóle chore, no bo ten koń powinien mieć stały dostęp do siana, to jest najważniejsze pytanie naprawdę, że ten koń ma po prostu stały dostęp do siana, musi mieć dostęp, bo inaczej dostanie wrzodów, chorób i wszystkiego innego, koń ciągle musi coś tam sobie jeść. No i gdzie siano leży w boksie, tutaj właśnie rozmawiałam też z fizjo, że najlepiej po prostu jak to siano leży po prostu na ziemi. Nie wszyscy chcą dawać na ziemię, bo się to siano marnuje w jakiś tam sposób, tak? To jakby zrozumiałe. Aczkolwiek to jest najlepsza pozycja dla mięśni i ogólnie pozycja dla konia. Jak wygląda z wodą? No najlepiej, jeżeli są automatyczne poidła, no bo wiemy, że ten koń tak naprawdę ma stały dostęp do wody, jeżeli jest w boksie. Jeżeli są wiadra, no to też okej, ale musimy mieć pewność, że faktycznie te wiadra są dolewane i jest to pilnowane, żeby ten koń się napił, bo ja z jednej stajni na przykład miałam konia odwodnionego właśnie takim systemem, dlatego ja się troszkę boję. No i jak to w zimę wygląda, no bo wiadomo, automaty W zimę też zamarzną, więc y, musi być to jakoś mądrze rozwiązane. Konstrukcja boksu. No, czasami są takie boksy, słuchajcie, byłam w jednym miejscu, w którym jak się oparłam o boks, o drzwi, to one po prostu całe latały. I widziałam potem, jak dosłownie koń wyszedł razem z tymi drzwiami. Jeszcze, wiecie, się zawiesił, miał drzwi na głowie i normalnie wyszedł z tymi drzwiami, więc ta konstrukcja musi być odpowiednio mocna na konia, no bo słuchajcie, no bo to jest strasznie niebezpieczne, jak ten koń, wiecie, oprze się dupą, a coś wypadnie. Naprawdę są takie konstrukcje, albo są konstrukcje, w których na przykład są dziury, albo jakieś przerwy, no to jak koń w to kopnie, to no, może być problem, nie? Więc trzeba na to patrzeć. Jeżeli są właśnie te na siano takie metalowe, to czy są w miarę z głową zrobione, czy nie są takie, że jak koń kopnie w to, to się nie zaklinuje albo sobie krzywdy nie zrobi. Więc no łeb jak sklep, ale trzeba na wszystko patrzeć. I to otwarcie głowy, co mówiłam, to chodzi o to, że jeżeli macie takie z prawdziwego zdarzenia boksy, to one są, wiecie, te otwarcia głowy są na tyle tak daleko, że jak ten koń wyciągnie głowę, to nie dosięgają siebie głowami te konie, o, że siebie nie ugryzą ani nic. Nie macie w ogóle zabudowanego tego, że koń cały czas ma wyciągniętą głowę, tak jak właściwie teraz Bajadera była i w tej stajni, z której uciekaliśmy, i teraz w tej nowej stajni. Koń cały czas ma głowę na zewnątrz, to jest jakby bardzo fajne, ale trzeba się liczyć z tym, że obok musi być koń miły. I konie muszą być miłe, bo jeżeli jakiś tam będzie, wiecie, mniej miły koń i ugryzie tego drugiego konia, albo konie mają kantar, to mogą zacząć się ciągnąć za te kantary, mogą zacząć się gryźć, yy, mogą sobie zrobić po prostu krzywdę. Nie zwracam uwagi na to otwarcie, bo Arizona też takim mniej więcej stała, ale jednak jest tam gdzieś z tyłu głowy, że trzeba dobrze dobrać towarzyszy, żeby się tam, wiecie, nie, nie podziabały. Trzeba zwracać uwagi, czy na przykład jak nie ma wygryzionego jakiegoś boku czy coś, no bo to wtedy może oznaczać, że one się tam gryzą. Jak konie wychodzą i schodzą, najlepiej być na przykład przy schodzeniu, zobaczyć jak to wygląda. Najlepiej, jeżeli są sprowadzane w ręku, bądź na przykład przybiegają przed stajnię i ze stajni, i sprzed, sprzed tej stajni są po prostu zabierane i wprowadzane do boksów, dlatego że konie bardzo łatwo się ślizgają na betonie i ja już widziałam milion takich obrazków, gdzie konie się wywracały na tym betonie i po prostu jakieś kontuzje z tego wychodziły, także um, no najlepiej po prostu jak są wprowadzone w ręku albo zbiegają przed stajnię, jest jakieś zamknięcie załóżmy przed stajnią i stamtąd pojedynczo sobie są wprowadzane, to jest najlepszy chyba by był system. No, godziny otwarcia w stajni, w jakich można przebywać, to Wam też chyba kiedyś o tym mówiłam, że właśnie była sytuacja, w której trzeba było leki podawać koniu do oka, no i stajnia była otwarta w określonych godzinach, no i nie można było przejechać przed pracą czy cokolwiek, żeby podać te leki. Właściciele nie chcieli podać tych leków, no i zrobił się ogromny problem. No przyjeżdżacie, a stajnia jest w cudzysłowie zamknięta i nie możecie do niej wejść, więc to też jest bardzo ważne. No bo gdyby coś się działo, no to tak naprawdę w nocy o północy musicie mieć dostęp do konia. <laughs> Więc ja rozumiem, że są jakieś godziny wytyczone, w których jeździmy i tak dalej, no ale jeżeli coś się dzieje, no to powinniście mieć dostęp całą dobę do tego konia, więc no też trzeba obgadać, jak to, jak sytuacja wygląda. I teraz opieka. Czy ktoś wykonuje nagłe potrzebne zabiegi? I to właśnie o to chodzi, czy jest osoba, która będzie w stanie, no nie wiem, koń się przetnie, wy macie kawałek do tej stajni, albo będziecie w pracy No i czy ta osoba jest w stanie, wiecie, podać jakiś lek, czy jest w stanie to, wiecie, zabandażować, bo rana na przykład nie jest do wzywania weterynarza, no ale trzeba coś z tym zrobić. Zastrzyki czy coś, to jest takie bardziej, yy, no wiecie, nie musi być taka osoba, która wykonuje, ale fajnie, jeżeli na przykład jest ktoś, kto, nie wiem, koń dostanie kolki, yy, macie lek, ten wiecie, już nie pamiętam jak się nazywa, no ale ten lek przeciwkolkowy, nazwijmy go sobie tak, no to możecie już pierwszą pomoc zrobić i, i zareagować, no nie, zanim przyjedzie weterynarz, bądź na jakieś, wiecie, wczesne objawy zareagować tak, że po prostu zabijecie w zarodku. Więc fajnie, jeżeli ktoś takie rzeczy wykonuje. No i właśnie jakieś przymywanie oka, czy tam jakieś podawanie jakichś leków, jak będzie trzeba, no czy jest osoba, która to poda, czy właściciel jest w stanie to podawać, no i ewentualnie czy to jest płatne, czy nieodpłatne. Ja bym była w pracy, chociaż zazwyczaj właścicielowi podaje się kilka numerów w rodzinie, żeby gdyby ktoś nie odbierał, to żeby ktoś inny podjął decyzję, ale no na przykład, nie wiem, ja bym nie odebrała, bo był tylko numer do mnie i no nie wiem, no ja bym pracowała, coś by się stało, ja bym zadzwoniła dopiero za pół godziny. No ja już bym chciała mieć pewność, że jeżeli coś się dzieje krytycznego, to właściciel podjął za mnie, za mnie decyzję, że został wezwany weterynarz. Albo jeżeli ja podjęłam decyzję, że został wezwany weterynarz, ale na przykład mam godzinę do stajni, a weterynarz będzie za dwadzieścia minut, albo będę w pracy, nie będę mogła przyjechać, no to żeby właśnie <laughs> właściciel przyjął tego weterynarza, no i wszystko jakby zrobił, co tam trzeba. No nie wiadomo, że się zapłaci za weterynarza i wszystko, wszystkie koszta są na właściciela konia, no ale żeby mieć taki święty spokój ducha, że jeżeli nie dacie rady dojechać, cokolwiek się wydarzy, no to żeby właściciel to zrobił. Bo to są rzeczy takie oczywiste, a nie są oczywiste. Naprawdę. Ściąganie kantarów, zakładanie ochraniaczy, derek i tak dalej. No ja tak mówiłam, że jestem uczulona na to, żeby konie miały kantary na, wiecie, pastwiskach, najlepiej jak nie mają. Rozumiem też, jak są zakładane, to Wam mówiłam w ostatnim filmie. Ale no ja jakby, mój koń nie może mieć kantara, bo ja mam psychozę, ja się boję, że gdzieś się zahaczy, że coś się stanie. No i chcę mieć taką możliwość, żeby ten koń był bez kantara po prostu. Jeżeli by była jakaś potrzeba, żeby było trzeba konia derkować, założyć jakieś ochraniacze, na przykład kalosze, bo koń jest kuty na przykład ortopedycznie, albo będzie kuty, no nigdy nie wiecie, jak się życie potoczy, to warto o to spytać, czy jest taka możliwość, czy to jest odpłatnie, czy też jest w cenie, bo to są ważne rzeczy też. Możliwość ruszenia konia. To akurat jest taki temat, ja nigdy z tego nie korzystam, nigdy bym nie chciała skorzystać, bo ja się jednak boję, jak ktoś inny ruszy mojego konia, czy cokolwiek zrobi. Nie wiem, koń by się wywrócił, nikt by mi o tym nie powiedział, wiecie, zakładam od razu najgorsze scenariusze, bo niestety życie mnie tak e, nauczyło, że niestety wszystkie rzeczy, jakie szły, to szły niestety źle. Jakby jeżeli ktoś wyjeżdża i faktycznie ma konia w treningu, to fajnie, żeby była taka możliwość, aczkolwiek no to jest taki drugoplanowa rzecz, nie? Czy ktoś ogląda konie i jest na miejscu? I tu chodzi o to, że nie to, że ktoś jest tam, wiecie, dwadzieścia cztery na siedem, Ale że gdzieś tam co jakiś czas ktoś tam przychodzi, ktoś coś tam spojrzy, albo są jakiś monitoring, gdzie właściciel patrzy, na przykład na pastwisku też, bo różne rzeczy się dzieją. I ja byłam w sytuacji, w której właściciel powiedział, że mm, on jest cały czas, konie rozerwały pastwisko, zaczęły się mieszać między sobą, ja nie wiedziałam, co zrobić, no wiecie, ogólnie padaka, dzwonimy do właściciela, no i właściciela nie ma, no i trzeba było czekać i jakoś tą sytuację ogarniać, gdzie wiecie, no to jest nie, nie, nieogarnialne w jedną osobę. Czy jest możliwość postawienia kamery w boksie? Właśnie, to jakby nigdy o tym nie myślałam i nigdy nie miałam kamery w boksach. I wiecie co, przyszła mi taka myśl od momentu, kiedy oglądam Alexa i te wszystkie rzeczy, że tak samo jak na przykład u Arizony może bym miała dostęp do kamery albo bym miała swoją kamerę w boksie, być może zobaczyłabym, że już wcześniej coś jest nie tak, tak jest i mogła wtedy zareagować po prostu wcześniej, więc to jest na pewno rzecz, którą, o którą się będę pytać, jeżeli już będę kupować konia. Stały kontakt z właścicielem, informacje, gdy coś się dzieje, no to wiadomo, po prostu stały kontakt, no nie, żeby wiedzieć, jak coś się wydarzy, bo czasami takiego kontaktu w ogóle nie ma. Ja wam powiem historię, Bajadra kiedyś się przecięła w jakiejś stajni, w której była. Dał się tam taki stan zapalny, słuchajcie, po prostu gdyby moja mama tam nie przyjechała, ja wtedy pracowałam, ja wtedy pracowałam na wyjazdowo jakby i mnie nie było w domu. Gdyby moja mama nie pojechała, ten koń by zszedł, naprawdę ten koń by umarł, bo no po prostu tam już ropa leciała z tego, tam strasznie się działo i właściciel ani B, ani M nie poinformował nas w ogóle. Nie dało się tego nie zauważyć, to po prostu była taka ogromna fest rana, nie dało się tego pominąć. Nie rozumiem, naprawdę, ja nie wiem, jak można tak robić. Karmienie, no i z tym karmieniem, tak jak mówiłam, i ile razy są karmione konie, czy właściciel tam karmi na przykład owsem, czy czymś tam, czy wy karmicie swoim jedzeniem, czy nie, czy jest możliwość dawania na przykład pudełek, chociaż z pudełkami to nigdy nie ma problemu. Problemy się zaczynają w momencie, kiedy na przykład mamy jakieś suple, których koń nie chce zjadać, albo trzeba zalać je wodą, albo ciepłą wodą trzeba zalać. No i to też warto spytać, no bo jeżeli przyjdzie taka potrzeba, że na przykład będziecie mieli gotowe żarełko w pudełku, ale będzie trzeba je jeszcze przemieszać z wodą, czy jest taka możliwość. Pastwiska, oględziny podłoża, no to tak jak było z Arizoną, co ona utonęła w tym. Właściciel powinien informować o takich rzeczach, bo to jest, wiecie, to jest narażenie zdrowia waszego zwierzęcia i to nie ma to tamto. No jeżeli mamy, wiecie, takie najzwyklejsze ogrodzenie z pastuchów, to musimy mieć pewność, że żaden koń nie ucieka i mamy pewność, że nas koń nie ucieka. Im wyższe ogrodzenia, im bardziej takie stabilne, tym tak naprawdę lepiej, no czy właściciel na przykład robi oględziny, czy chodzi i sprawdza na przykład co jakiś czas, czy nic nie ma na tym pastwisku, bo jeżeli nie, no to też jest taki punkt kontrolny, no bo gdzieś tam ten właściciel powinien przechodzić przez te pastwiska i sprawdzać, albo przejeżdżać sobie jakimś traktorkiem. Bo na przykład była taka sytuacja w jednej stajni, w jakiej byliśmy, że sąsiedzi wrzucali jakieś tam yy, metalowe rzeczy i jeden koń dosłownie zrobił sobie dziurę w szyi, nabił się na ten metal. Właściciel no, nie chodził, bo stwierdził, że bez sensu chodzić. Rozumiem, że codziennie się nie da tego obchodzić, no ale raz na pół roku by się przydało to obejść, no nie? Albo częściej nawet, jak jest taka możliwość. Na ile konie wychodzą, jak to wygląda w różnych porach roku, jak to wygląda w zimę. No w zimę zazwyczaj wychodzą, wiecie, za dnia, jak jest jasno, chociaż są stajnie, w których są i tak całymi dniami, od rana do wieczora późnego, mimo że się ściemnia. I to jest najlepsze rozwiązanie, ale mało stajni tak robi. Jak to też w lato wygląda, czy na przykład mają gdzie się schować, mają stały dostęp do wody. Mi się wydaje, że taki idealny sposób właśnie wypuszczania koni w latem to jest taki, że wychodzą rano, potem są ściągane przed południem, te największe, wiecie, fale słońca są w boksach, a potem są wypuszczane i całą noc też są na przykład na dworze, nie? I to jest super rozwiązanie. Czy w każdą pogodę wychodzą? I to jest w sumie też takie pytanie, że okej, jakby na przykład wasz koń jest bardziej chorowity czy coś, to czy na przykład w gorszą pogodę można mu założyć derkę, albo czy go jednak schować do boksu na przykład, jest taka możliwość. Chociaż na przykład ja jestem za tym, żeby konie wychodziły w każdą pogodę, bo w momencie, kiedy konie są na przykład wszystkie chowane, kiedy pada, to potem się okazuje, że koń na przykład tydzień stoi w boksie i to też jest niefajne. Więc to też jest takie dosyć ważne pytanie, że no te konie jednak wychodzą wszystkie po prostu, nie? Jeżeli was koń jest bardziej chorowity czy coś, no to czy jest możliwość go ściągnięcia, założenia derki, ale żeby te konie jednak wychodziły w każdą pogodę, bo potem okaże się, że one po prostu stoją w boksach i nie wychodzą. Konie uciekają, czy jest koń, który wyprowadza stado? To jest takie pytanie, na które niekiedy nie właściciele nie odpowiadają, chociaż zazwyczaj jak ja pytałam, to dostawałam odpowiedź na to pytanie, że jak były konie albo były sytuacje, że konie uciekają, to zazwyczaj właściciele mówili, że no tak się zdarza. No i ja wtedy skreślałam stajnię, w sensie inaczej. Wiadomo, może się zdarzyć, ale jeżeli to się zdarza nagminnie, albo jest koń, który już się nauczył uciekać i ucieka, a te konie w popłochu uciekają za nim, no to jest niebezpiecznie, no nie? No i czy zimą, no mają sianko, wiecie, słoma to nie siano, słoma, słoma, to okej, fajnie, że cokolwiek mają, tak? Słoma to też zawsze coś, ale lepiej jednak jak mają po prostu dostęp do siana <laughs> zimą na pastwiskach. Stały dostęp do wody na pastwisku, no wiadomo, lato, zimo, zima musi być to jakoś rozwiązane, żeby te konie miały się jak napić. Jak wygląda łączenie? To jest ważny temat, bo jeżeli łączenie wygląda tak, że po prostu następnego dnia konie są, wiecie, wrzucane na jolo, no to też jest słabo. Najlepiej, jeżeli ten koń na przykład przez kilka dni, tydzień, dwa stoi sobie gdzieś blisko, obserwują się, są się w stanie powąchać, przechodząc, na przykład konie schodzą czy coś, to wtedy to łączenie potem jest łatwiejsze zazwyczaj. Albo jeżeli na przykład jest jakiś problem większy z tym łączeniem, to czy na przykład jest w stanie łączyć się konie po kolei, że na przykład wrzucać od najbardziej spokojnego konia, po potem po kolei te konie coraz bardziej takie wyżej w hierarchii. Czy w razie choroby można zrobić kwaterę? No to też jest bardzo ważne pytanie, no bo gdyby się coś działo, no to No to wiecie, kwatera też bardzo ważna rzecz, <laughs> bezpieczna kwatera, wiecie, z ogrodzeń, których koń nie przeskoczy po prostu. Czy jakiś koń ma podkowy, zwłaszcza tyły, no jeżeli koń nie jest podkuty na tylne nogi, to to jest też niebezpieczne, więc najlepiej jak stajnia po prostu nie przyjmuje koni kutych, niestety. A jeżeli są konie kute, to na przody, wiecie, spoko, jak jest koń kuty, bo ciężko, żeby przodem zrobił krzywdę, ale jak tyły są podkute, no to wiecie, jak kopnie podkową, to już może się zrobić bardzo duży problem. O, o tego konia zimnokrwistego chodzi mi o to, że na przykład jak z Arizoną był problem wtedy i tam akurat było wszystko rozwiązane super, bo my naprawdę i właściciel, i wszyscy tam podeszli do tego bardzo, wiecie, fajnie i my naprawdę nad tym łączeniem spędziliśmy kupę czasu, no ale w momencie, kiedy, wiecie, koń zimnokrwisty uprze się na waszego konia, który nie jest koniem zimnokrwistym, no i jeżeli by faktycznie, okej, no ten zimnokrwisty koń no nie jest zbytnio zwinny, tak, więc raczej ten nasz koń ucieknie przed kopem tego zimnokrwistego, bo on zanim tam kopnie czy cokolwiek zrobi, no to jest jednak spowolniony troszeczkę ruchowo, aczkolwiek no jeżeli by trafił, no to nie będzie co zbierać, no nie? Więc tutaj też trzeba wziąć pod uwagę, no po prostu sobie to przemyśleć też, jak to łączenie wygląda i co gdyby na przykład coś takiego się wydarzyło. Tam, gdzie Arizona właśnie stała wtedy, gdzie był ten zimnokrwisty, no to był taki problem, że oni się bardzo nie lubili i nam to łączenie zajęło bardzo dużo czasu, to zresztą były o tym filmiki. No jakby właściciel też się podjął tego w stu procentach, próbowaliśmy łączyć, chodziliśmy na spacery i robiliśmy wszystko, żeby po prostu to przebiegło sprawnie, no i potem wszystko było spoko, nawet się potrafiło iskać, nie? <laughs> Także no wiecie, no wszystko, wszystko trzeba z głową, wszystko trzeba przemyśleć, no bo to nie wszystko takie proste, jak na jakie wygląda. E, czy obok są pola rolne, czy rolnicy nie używają jakichś toksycznych tam płynów nawożenia sobie pól. I to jest ważne, bo to mnie uświadomiło właśnie przez przypadek Arizony. No nie wiadomo, skąd ten nowotwór się wziął tak naprawdę, ale co jeżeli w jakiejś stajni, w jakiej byliśmy, na przykład em, jakieś toksyny przez, wylewane przez rolników, zjadane przez tego konia, nie przyspieszyły na przykład y, tego, bo na przykład może Arizona by zachorowała w wieku dziesięciu lat, ale by jeszcze pożyła, no nie, te dziesięć lat, a może na przykład jakieś toksyny gdzieś z pól spływające przyspieszyły to. No nie wiemy tego i się nigdy nie dowiemy, bo nie, nie idzie tego zbadać. Trzeba by było badać wszystkie gleby ze wszystkich stajni, a te badania są cholernie drogie, więc to jakby nie ma <laughs> szans. Jeżeli chodzi o sąsiadów, tak, jeżeli mamy sąsiadów, to jakie mają stosunki ze stajnią? No bo jeżeli mamy sąsiadów, którzy są wrogo nastawieni, to wiecie co, ludzie są okropni i naprawdę nie wiecie, czy ten sąsiad nie poda czemuś koniu, po czym się pochoruje. Potem będzie ciężko to sprawdzić, albo, albo na przykład nie wysieje czegoś, jakiś, wiecie, nasionek to-, toksycznych roślinków nie wrzuci. Ludzie są naprawdę podli i okropni. Pamiętam, że byłam w jednej stajni i była sytuacja, w której było widać jakiś tam dom sąsiada i właściciel mi potem powiedział, że No, że była taka sytuacja, że dodałam jakiś film i że było widać kawałek domu sąsiada, wiecie, nie widać adresu, nie widać niczego, ludzie nawet nie wiedzą, gdzie ja stoję tak naprawdę i ktoś się zaczął pultać do, właśnie do właściciela, że było widać jego dom, kawałek domu. No to kurde, no to jakby jak ci vlogerzy i wszyscy inni nagrywają filmy, jak idą przez miasto albo nagrywają w McDonaldzie czy gdziekolwiek indziej i nie wiem, widać McDonalda, widać dom, widać mój, nie wiem, kawałek chodnika, no ja pierdzielę. Patrzeć, czy siano rozdzielone jest w kilku miejscach, no właśnie najlepiej, jeżeli są kilka, jest takich postojowych miejsc do żarcia, zwłaszcza zimą, no nie? Żeby nie było tylko jednego miejsca, bo te konie mogą się odganiać i te słabsze w hierarchii po prostu nie dojdą i nie będą mogły jeść, no bo będzie tylko jedna kupa. Najlepiej jak tych kup jest kilka i te konie sobie po prostu dochodzą i sobie jedzą. Jak są dzielone konie, no to po prostu czy są dzielone, czy są po prostu łączone ze wszystkim, czy są dzielone na klacze i wałachy. No bo to jakby najlepszym ponoć pomysłem właśnie jest to, że są dzielone klacze i wałachy i jest to osobno, to jest ponoć najlepszy system. Yy, I też trzeba sobie patrzeć, bo na przykład w jednej stajni, w której byłam, to nawet źrebaki wychodziły z tymi dorosłymi końmi, co do końca bezpieczne nie było. Ale o tym Wam chyba opowiem, chyba nagram jeszcze filmik o tym, jak to wyglądało w tej stajni, w której staliśmy. Także mamy plac, jakie podłoże, czy jest kopne, no musicie sobie wejść, zobaczyć, jak to podłoże po prostu wygląda. No i, i czego Wy tak naprawdę oczekujecie, bo kopny plac to nie jest dobry plac. Im więcej piachu, tym gorzej. Ścięgna, stawy, mm-mm. Lążownik, hala, no ale to w sumie przez telefon też możecie spytać, no nie, czego oczekujecie i co byście chcieli, no czy jest lążownik, hala, to już jakby takie wyższe aspekty. Plac jest zlany wodą albo orany i tu chodzi o to, że jeżeli macie piach, macie kwarc, no to warto by go lać wodą, żeby on się nie kurzył, bo to wtedy no nic fajnego wdychać ten kurz. Albo jeżeli jest taki, wiecie, z ziemi zrobiony, po prostu taki twardy mega, to czy on jest po prostu bronowany, bo jeżeli się go rozbija co jakiś czas, to wtedy on jest taki, wiecie, spoko, jakby mega spoko jest taki plac, ale trzeba też to o to dbać. No czy są przeszkody, no to wiadomo, to w zależności czego potrzebujemy. Czy jest rekreacja? No rekreacja też może być problemem, jeżeli mamy na przykład jeden plac i rekreacja ciągle jeździ i wy nie macie jak wejść, albo te dzieciaki, no nie oszukujmy się, dzieciaki uczą się jeździć, więc są wszędzie, nawet tam, gdzie nie powinny być, więc mogą wjechać i równie, równie dobrze mogą wjeżdżać w was. Więc dobrze jest, kiedy na przykład rekreacja ma swoje wytyczone godziny, no i wtedy wy możecie wejść sobie w godziny, w których tej rekreacji nie ma. Możecie też spytać, czy ewentualnie gdybyście przyjechali w jakieś godziny, w których chodzi rekreacja, czy uważając na tą rekreację możecie sobie wejść, bądź nie możecie. Rekreacja rekreacją, ale nagle zjadą się wszyscy pensjonariusze, a wy będziecie mieli trening, no to wtedy też robi się dupa, no nie? Bo ciężko wtedy trenować, więc też powinna być możliwość taka, że na przykład, nie wiem, Yy, albo sobie piszecie na grupach, albo macie jakiś taki, wiecie, notatniczek na stajni, że o tej i o tej godzinie na przykład przyjeżdża tre- trener i od na przykład piętnastej do szesnastej macie trening skokowy, na, jas- nara sayonara, plac jest tylko mój, tak? Wiadomo, że może ktoś się tam zgodzić, żeby ktoś wszedł, no ale wiadomo, że wtedy plac jest dla Was i my, Wy macie do niego dostęp, bo macie te, trening. Czy trener z zewnątrz może przyjechać? Byłam też w stajni, w której trener z zewnątrz przyjechać nie może, bo nie może i tyle. I możemy się spytać o tereny, jak to wygląda w tereny, czy, czy, <laughs> czy jest miejsce do pławienia koni i takie, wiecie, duperelki, jak to tam wygląda, bo to już tak bardziej e, z ciekawości, no chyba że ktoś jest terenowcem, no to pierwsze co to spyta o tereny, no nie? Jeżeli chcecie się dowiedzieć, skąd ja mam tyle pytań i dlaczego tak do tego poważnie podchodzę, to możecie obejrzeć, będziecie mieli tutaj teraz pod rząd u góry filmiki, w których opowiadałam, co się działo w stajniach, w których byłam, złe rzeczy i co się działo z, z, i jakie złe rzeczy usłyszałam w stajniach, które oglądałam. Polecam obejrzeć, bo naprawdę wy byście nawet nie pomyśleli, że takie rzeczy można robić, bądź takie rzeczy się dzieją. Możecie się pytać w stajni, jak wygląda zaplecze, bo jeżeli chcecie zostawiać siodło, jakiś sprzęt skórzany, to najlepiej, jeżeli to jest pomieszczenie, które po prostu jest grzane, bo jeżeli nie będzie grzane, no sprzęt może wam się po prostu psuć, więc dobrze jest, jak jest po prostu osobne pomieszczenie, no i nie ma tam wilgoci, jest ciepło, tak. Duperele to się można spytać o jakieś zaplecze socjalne, jak to wygląda, żeby sobie zrobić kawkę, herbatkę, no nie, coś sobie tam posiedzieć, bądź rodzic, który przyjedzie. Możecie dać znać w komentarzach, jakich wam pytań jeszcze brakuje, o co wy byście spytali, bo być może jeszcze jest jakieś, znaczy na pewno się znajdą jeszcze jakieś pytania, które by można było zadać, także zapraszam was w komentarzach. Może komuś, może być może komuś pomożemy razem, wspólnie. <laughs> Dajcie znać w komentarzach, czy wy mieliście jakąś nieprzyjemną sytuację w stajni, bądź w stajni, którą oglądaliście, bądź w stajni, w której jeździcie, że coś widzieliście takiego, co wam się nie podobało. Ja z wami bardzo chętnie popiszę, jak zawsze. Także zapraszam was serdecznie do zasubskrybowania kanału. Będę wam bardzo za to wdzięczna, ponieważ to bardzo wspiera kanał i mnie bardzo motywuje. Za zasubskrybowanie, kliknięcia dzwoneczka, żeby być na bieżąco, zostawienia łapki w górę oraz komentarza, ponieważ to bardzo mnie, wiecie, motywuje do dalszego działania. Pamiętajcie, że we wtorek i w piątek piętnasta trzydzieści jest nowy filmik, chyba że coś się wydarzy, to zapraszam na Instagrama, tam was informuję o opóźnieniach filmikowych, także co, to wszystko, do zobaczenia i pa pa!